Ale dawno się tu nie słyszeliśmy, jakoś tak dawno do Was mam wrażenie, że nie gadałam. Mm, więc taką chciałam nagrać storkę sytuacyjną, że dla mnie taki okres jesienno-zimowy to czas, kiedy definitywnie wracam do zup i uwielbiam zupy krem, oczywiście <laughs> dyniowa, moja ulubiona, ale też krem z białych warzyw, super opcja. Um, I ja ogólnie nie bardzo y, lubię jeść warzyw, y, a taka zupa krem to jest dla mnie świetne rozwiązanie na to, żeby zjeść coś bardzo zdrowego, w przepysznej dla mnie formie. Mm, miałam też takie marzenie, że to zadziała na moje dziecko, że będzie jadł zupy krem. No ale się przeliczyłam. <laughs> Jestem ciekawa, jak tam u Was z zupami i z dzieciakami i jedzeniem warzyw. No jestem ciekawa, jaki macie plan na spędzenie popołudnia dzisiaj z dzieciakami. Słuchajcie, moje dziecko, jak byliśmy na lotnisku ostatnio, to wypatrzyło sobie takie mini klocki, a ponieważ on kocha klocki najbardziej na świecie, kocha budować, tworzyć, jest niezłym konstruktorem, to właśnie dziś dostał ode mnie rano prezent, czyli te takie mini klocuszki, ni to klocuszki, ni to puzelki i będzie się nimi bawił, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, jego marzeniem było mm, na czarnych kartkach e, zrobić fajerwerki, więc mamy czarny blok mm, i zapas brokatów, w sensie, nie wiem, jak ja to ogarnę, jeśli chodzi o dom, ale mamy brokat oczywiście w jego ukochanym kolorze czerwonym, mamy białe, srebrne, wszystkie kolorki. Mm, jeszcze jakieś gwiazdeczki nam się pojawiły ze względu chyba na sezon, klej, także u nas dzisiaj będzie e, trochę artystycznie, trochę technicznie. <laughs> Słuchajcie, śmieję się, bo popadłam w jakiś monolog i Wam nagrywam storkę za storką, a w międzyczasie cały czas do mnie dzwoni telefon, więc co coś nagrywam, to mi ktoś e, przerywa. Ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz, że pomimo tego, że dzisiaj na tą storkę sobie wrzuciłam filtr, to e, część osób zauważyła, że mam trochę tutaj za, zaczerwienione wokół włosów, e, a to wynika z tego, że e, postanowiłam, że teraz w ogóle biorę się bardzo mocno za regenerację moich włosów, a moja koleżanka, która jest trychologiem, powiedziała: słuchaj stara, fajnie jest nakładać serum na włos, jakby rób to, ale musimy zadbać o skórę głowy, więc poleciła mi wcierkę i poleciła mi zabieg laserowy, na który śmigam. Byłam dzisiaj trzeci raz. Bezpośrednio po tym zabiegu skóra może być właśnie delikatnie um, zaróżowiona. No i powiem Wam, że wydaje mi się, że jest nieźle. Słuchajcie, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, co mnie skłoniło do zrobienia sobie w ogóle tej, tych zabiegów. To to, że całość jest bezbolesna. To jest dla mnie mega ważne, bo kiedyś próbowałam na skórę głowy mezoterapii, ale w ogóle nie mogę przez to przejść. Jest to dla mnie too much. Więc teraz jestem totalnie usatysfakcjonowana z czymś, co działa i nie boli. Także idę w to. A Wy macie jakieś super sposoby na wzmocnienie włosów?
No nie wiem jak Wy, ale ja już powoli y, łapię taki świąteczny vibe i zaczynam się krzątać po domu i już zaczynam, prawda, rozsiewać y, świąt czar. Mm, mamy już w domu właśnie przepiękny zapach, taki cynamonowo-piernikowy, świeczki czerwone już porozstawiałam, dzisiaj wyjęłam poduszki, teraz zmieniam kapę na łóżku u Chrisa, za chwilę wyjmę nowe pościele, już takie cieplejsze, zimowe. Jakaś taka krzątanina już mi się włączyła.